Jako ludzie inteligentni i świadomi, którzy rozumieją, że człowiek istnieje w jakimś konkretnym celu, a rzeczywistość materialna, która nas otacza, nie jest jedyną rzeczywistością, jaka istnieje, a już na pewno nie jest rzeczywistością domyślną, a raczej jakimś dodatkiem do czegoś znacznie bardziej złożonego. Z pewnością wielokrotnie zastanawialiście się, co w takim kontekście oznacza przeznaczenie. Czym jest i czy w tej duchowej układance życia jest w ogóle choć trochę miejsca na wolną wolę. I zapewne wielu z Was doszło do wniosku, że skoro istnieje przeznaczenie, to wolna wola musi być iluzją, że przeznaczenie i wolna wola się ze sobą nie kleją, że się wykluczają. Jeśli tak się stało, to był to błędny wniosek, ponieważ przeznaczenie i wolna wola wcale się ze sobą nie wykluczają, a uzupełniają. W fizycznym systemie życia, na przykład yy, ziemskim, jedno nie istnieje bez drugiego. Przeznaczenie nie gryzie się z wolną wolą, przeznaczenie nie istnieje bez wolnej woli. I teraz zapytacie się mnie, jak to jest możliwe, że skoro naszym przeznaczeniem jest zrobić konkretne rzeczy i konkretne osoby poznać, to jak tu w ogóle można mówić o wolnej woli? Gdzie to w ogóle jest miejsce na świadomą decyzję, skoro wszystko dzieje się tak, jak ma się dziać? Jeśli na przykład tego dnia o tej konkretnej godzinie miałem podnieść ten długopis w chwili, w której nagrywam ten film i, i do Was mówię, i skoro to zrobiłem, no to gdzie tu może być mowa o, o wolnej woli? A z drugiej strony, skąd to można wiedzieć? Bo może na przykład moim przeznaczeniem jest w tym momencie trzymać dalej ten długopis, a ja go odłożę i w ten sposób złamię swoje przeznaczenie. No ale załóżmy, że faktycznie moim przeznaczeniem było ten długopis teraz odłożyć. Jeśli moim przeznaczeniem było napisać swoją książkę i założyć ten kanał i do Was teraz gadać, to jeśli bym tego nie zrobił, to złamałbym swoje przeznaczenie. Ale skoro już wiem, że napisałem swoją książkę i założyłem ten kanał, no to wychodzi na to, że było to moim przeznaczeniem. Więc gdzie tu w ogóle może być mowa o, o wolnej woli? Czy to ja podjąłem decyzję o tym, żeby ten kanał założyć, czy było to wynikiem z góry narzuconej konieczności, na którą nie miałem żadnego wpływu? Żebyśmy mogli zrozumieć, na czym polegają przeznaczenie i wolna wola, nie możemy ograniczać się tylko i wyłącznie do rzeczywistości materialnej, bo dobrze wiemy, że jest to tylko malutka część tej pełnej, domyślnej rzeczywistości.
W takim malutkim ziemskim świecie koncepcja przeznaczenia i wolnej woli może być nie do końca jasna, ale staje się bardzo dobrze zrozumiała, kiedy wychodzimy poza rzeczywistość materialną, kiedy patrzymy na to wszystko z szerszej perspektywy, a nie właśnie z tej ograniczonej ziemskiej. I żeby już nie motać, to powiem to jaśniej. Naszym celem jest rozwój, który wiedzie przez doświadczenie i poznawanie, i to, w jaki sposób ten rozwój osiągniemy, zależy tylko i wyłącznie od nas. Jest to stuprocentowo wolna wola, w jaki sposób to zrobimy i czy w ogóle ten rozwój osiągniemy. Bo możemy ten, ten rozwój osiągnąć na milion sposobów i to, który z tych sposobów wybierzemy, zależy tylko i wyłącznie od nas, właśnie od, od naszych decyzji. To, to od nas zależy, w jaki sposób ten efekt osiągniemy. Do światów takich jak ten zawsze schodzimy z określonym celem i to dotyczy istot na różnym poziomie świadomości, od wysoko świadomych po nisko świadome. Po prostu i ludzie o, o niskiej świadomości mają te cele prostsze. To jest takie jakby stopniowe przecieranie się z czymś takim jak rzeczywistość fizyczna. A ludzie o, o wyższym poziomie świadomości po prostu stawiają sobie wyższe cele. Generalnie nie jestem pewien, a przynajmniej nie wygląda na to, by wszyscy ludzie posiadali ten sam konkretny rodzaj przeznaczenia. Wiadomo, chodzi o naukę i nawet ten ohydny esesman, tak czasami przytaczany w komentarzach, yy, też się uczy na swój yy, ohydny sposób, ale to też jest nauka, bo po śmierci taki, yy, taki esesman, kiedy już widzi, jak to wszystko wygląda, yy, jak, jak działa życie po śmierci, że jest reinkarnacja i że będzie wracał do tego świata po raz kolejny, no to ma okazję przeanalizować swoje działanie i zrozumieć właśnie jego bezsens i, i pomyśleć sobie, kurde, czemu ja postępowałem w taki sposób, no czemu ja robiłem takie głupie rzeczy, przecież to nie miało najmniejszego sensu, po co ja, po co ja tak żyłem? I z tego też wyjdzie lekcja i to właśnie potężna lekcja. Czy taka konkretna dusza musiała być esesmanem? Być może tak, ale być może nie. Być może właśnie bycie esesmanem było wynikiem jej wolnej woli, bo założyła sobie zupełnie inne przeznaczenie, ale po prostu poszła inną drogą, bo, bo nie była w stanie tego przeznaczenia wypełnić. To, jaką rolę jesteśmy w stanie odegrać na Ziemi, zależy właśnie przede wszystkim od poziomu naszej świadomości, bo najbardziej efektywny rozwój wiedzie zawsze przez pomoc innym, a jak dobrze widzimy, na coś takiego nie każdy się decyduje. Na coś takiego nie każdy jest gotowy, nie każdy jest gotowy na tego typu przeznaczenie. Ale w każdym razie, no, Życie zawsze jest pewnego rodzaju grą, w której uczestniczymy, takim właśnie jakby programem szkoleniowym. Każdy program szkoleniowy ma na celu osiągnięcie określonego efektu. Przed naszym narodzeniem tutaj decydujemy się na to, jakie szkolenie odbędziemy, czego spróbujemy się nauczyć, czego doświadczyć, komu pomóc i tak dalej, i tak dalej. Czyli narzucamy na siebie pewne przeznaczenie w sposób całkowicie dobrowolny i wynikający tylko i wyłącznie z naszej wolnej woli, która też nie każe nam tego przeznaczenia tutaj na ziemi wypełniać, bo to tylko od nas zależy, czy, e, czy to przeznaczenie wypełnimy i wzniesiemy się na wyższy poziom świadomości, czy nie, czy pójdziemy właśnie drogą jakiegoś esesmana, czy, czy jakiegoś innego barana. Tym bardziej, że w, zwróćmy uwagę, że w historii zdarzali się dobrzy, dobrzy esesmani. Nie było, takie przypadki zna historia, że były osoby, które pracowały na przykład w obozach koncentracyjnych i pomagały ludziom tam. Więc, więc wiecie, to jest złożone tam. Ktoś mógł sobie narzucić na przykład, że będzie esesmanem, ale nie musiał być wcale złym esesmanem. To od niego zależało, jak, jak będzie, jak będzie postępował. Jeśli moim przeznaczeniem jest w tym momencie podnieść ten długopis, no to tylko ode mnie zależy, czego podniosę i przede wszystkim, to jest bardzo ważne, to ode mnie zależy, w jaki sposób go podniosę, bo mogę podnieść go w ten sposób, mogę go podnieść w ten sposób, mogę go przekręcić, mogę go podrzucić, mogę go zniszczyć, mogę zrobić z nim co chcę. To ode mnie zależy, w jaki sposób wypełnię swoje przeznaczenie i czy w ogóle je wypełnię. Życie fizyczne jest pewnego rodzaju gro. To nie jest porównanie przesadzone, bo życie w pewien sposób przypomina grę komputerową, w której powiedzmy mamy do przejścia pewien etap i to tylko od nas zależy, w jaki sposób ten etap przejdziemy i ewentualnie od, od złożoności tej gry. I dokładnie tak samo jest w rzeczywistości fizycznej, czyli w takim właśnie Matrixie, co wcale nie jest słowem o znaczeniu pejoratywnym, ponieważ to właśnie ten Matrix umożliwia rozwój i poznawanie, czyli dokładnie to, czego chcemy doświadczać. Możemy dojść do celu na wiele sposobów. Możemy wybrać łatwiejsze rozwiązania, a możemy wybrać trudniejsze i dotyczy, dotyczy to nas nie tylko na poziomie indywidualnym, ale też i globalnym. Jeśli Ziemia, jeśli celem Ziemi jest wejść na wyższy poziom świadomości, jeśli takie jest jej przeznaczenie, no to tylko od jej mieszkańców zależy to, w jaki sposób to przeznaczenie zostanie wypełnione.
Tutaj oczywiście odwołuję się do tych naszych zmian na Ziemi, o których sobie czasami rozmawiamy. No, rozumiemy dobrze, widzimy dobrze, co się obecnie dzieje na świecie i co jest konsekwencją tego, co jest obecnie i tego, co było, znaczy co będzie konsekwencją tego, co, co jest obecnie i co było w przeszłości. Ale ja z duchowej perspektywy nie postrzegam tego jako coś strasznego i złego, tylko po prostu jako jedną z dróg, która pomoże Ziemi osiągnąć swój cel. No, ludzie wybrali taką drogę, mogli wybrać inną, ale, ale taką wybrali. To jest wynik ich, ich decyzji, ich wolnej woli. To będą ich konsekwencje, ich, ich droga do, do tego, żeby swój, swoje przeznaczenie wypełnić, więc niech tak będzie. My oczywiście nasze indywidualne przeznaczenie postaramy się wypełnić w mądrzejszy sposób i jestem przekonany, że tak właśnie postąpimy i, i że damy radę. I tyle. Myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek, bo wszystko to, co miało być w nim powiedziane, zostało w nim powiedziane. Więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę i ciepło Was pozdrawiam.